siedemdziesiąt kilometrów. Będzie potrzebny asekuracyjnie jeden żel. Jest czapka zimowa dzisiaj. Krótkie nogi, ale góra będzie niestety musiała być zabezpieczona, zwłaszcza moje jedno ucho, które jeszcze dochodzi do siebie. Bluza, ale to jest taka średnia, na sobie jeszcze mam długą potówkę. I jeszcze wezmę taką bardzo cienką kurteczkę. Dobra, jednak zimowa czapka to była przesada. Ten komin chyba zaraz też pójdzie w wek. Hello, sir. Na termometrze jest jedenaście stopni. Jak się wychodzi na słońce, to gdzieś tak mniej więcej po dwóch minutach człowiek sobie mówi, kurde,
Ja dałem start, Leszek, i to już jestem dupa, nie? Jeśli chodzi o trasę. Jak już mam...
w Garminie, jeżeli dasz start, w tej Garminie już nic nie zrobisz. Przykro mi. Po wyjściu na słońce po dwóch minutach okazuje się, że tych stopni jest jednak dwadzieścia, tym bardziej, jeżeli się jest ubranym na czarno. siedemdziesiąt kilometrów, tysiąc trzysta metrów podjazdu. U góry może być przez chwilę chłodno. Jesteśmy w takiej knajpie, w której sobie pompujemy koła do siedmiu atmosfer. Ja sobie dokonfiguruję do końca jeszcze Wahoo, bo to jest w sumie pierwszy raz, jak jeżdżę nim na zewnątrz. Pierwsze wideo z pierwszych wrażeń kręciłem jadąc tak naprawdę na trenażerze. Dalej uważam, że jest za duży, dalej mi się wydaje, że jest nieproporcjonalny do kierownicy, do koła, do roweru szosowego. Jest to duże, gigantyczne, nieporęczne. Kolega Patryk dalej ma Garmina, my ruszamy, a u niego trwa dalej obliczanie trasy. Myślę, że do piętnastej gdzieś tak dasz radę to ogarnąć, nie?
Jest już dziesięć procent, także jestem pozytywnie nastawiony.
No.
jedenaście.
Ten ekran jest po prostu mega jasny pod każdym kątem i to jest po prostu, to jest T F T, czyli to jest ekran, który jest podświetlany od spodu, a nie od góry. No tyle, że po prostu no, nic nie zatrze złego pierwszego wrażenia, jeżeli chodzi właśnie o gabaryty, jeżeli chodzi o wagę. Mają zrobić polskie, podobno są takie blaty.
No, takie obiecanki to już słyszałem od Nintendo kilka temu.
Wiesz, co to jest? Wiesz, jak to się fachowo nazywa?
Czujnik wiatru.
To jest rurka Pitota, identycznie to samo, co w samolocie.
Okej.
Sprawdza ciśnienie powietrza wlatującego do tego urządzenia, na podstawie tego estymuje tobie wiatr. Hello?
Wiedzą, że nagrywasz i robisz.
Jakby ktoś narzekał, że mu ciężko. Hello? Cześć. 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 Cześć.
Przepraszam. To wyście nas wystraszyli. Podjeżdżam do ciebie, chowam się, chowam się. Pole zmienia się na czarne. Drafting boost.
Pierwsze siedemdziesiąt kilometrów zrobione. Jest lepiej niż myślałem. Jeżeli licznik pokazuje, że jest trzynaście stopni, odczuwalnie jest osiemnaście, bo to słońce jest po prostu niesamowite. Ważne jest tylko, żeby być w słońcu. Po trzydziestu minutach poziom stresu, poziom lęku yy, spada o połowę. Myślę, że na pewno spodziewałem się lepszej baterii. W Polsce za coś takiego wyrok śmierci. Tutaj jest to standard. Totalna norma. I nikomu to nie przeszkadza. Kompletnie. Hiszpański market. Polskie mleko Łowicz. Nieważne, czy na obozie, czy nie na obozie, muszę zwracać uwagę na to, co jem. Więc robię sobie samemu sałatki. jedenasta. Zakończyłem właśnie pracę. Widok z okna w poniedziałek jest taki. A to jest rower z wypożyczalni, o którym ja, o którego miałem bardzo dużo pytań. Tak samo jak o to, dlaczego wypożyczam, a nie jeżdżę ze swoim. Tylko dlatego, ponieważ mojego mi jest szkoda. Leki na głowę, na głowę, na ucho. Zasobnik, podstawowe narzędzia, asekuracyjny żel. Uzupełniam braki po wczoraj. Na te trzynaście stopni to bluza, długa potówka, komin właśnie asekuracyjnie, bo jestem świeżo po infekcji. I jeszcze jedna rzecz, czyli kurtka. Życie mnie nauczyło, żeby zawsze jeszcze mieć jedną rzecz w kieszeni.
Tam jest Kumbra, bardzo fajny podjazd, który zrobimy sobie pewnie w piątek albo w sobotę, jak już będziemy zmęczeni. A tu jest koniec takiego segmentu, który będziemy robić jutro na elektrykach. To nie jest ciężki podjazd, bo ma średnia cztery przecinek pięć procent, cztery i pół kilometra. Rower elektryczny trzydzieści pięć euro. Super sposób na to, żeby dziewczyna pojechała z chłopem, który przyjechał tutaj na rower. Fajny sposób dla niemieckich emerytów. Dzisiaj pięćdziesiąt osiem, tysiąc metrów przewyższenia. Tak w sam raz, bo bardzo wieje.
O, czarne pole oznacza, że wieje mi prosto w plecy i jadę w mocnym drafcie. Dzisiaj postanowiliśmy nakręcić film o elektrykach, porównanie ile to daje, a ile to nie daje. Tak naprawdę to, to jest tylko pretekst, bo dzisiaj mi się nie chce jechać. Potrzebuję, Patryk, popracować półtorej godzinki
No.
I możemy jechać do pana.
No dobra.
Jak wyjedziemy o dwunastej, będzie ok? three hundred, uh, two fifty.
two fifty. two fifty watt.
two fifty watt, ok.
But two fifty watt and
And on first gear range is about one hundred more?
one hundred sixty is the, the record.
Capacity is... Uh...
nine hundred eighty-three watts.
Silnik elektryczny znajduje się tutaj, w suporcie. To jest dwieście pięćdziesiąt watów. Na najniższym przełożeniu dwadzieścia moc, dwadzieścia procent mocy wspomagania jest, tak?
piętnaście.
piętnaście, jeju. Przerzutki wszystkie działają dokładnie tak samo. Konstrukcja ta jest aluminiowa, a nie karbonowa. Waży to dwa razy tyle, co normalna szosa, tak na oko. Myślę, że z piętnaście kilo, spokojnie. Mamy wkręcony pomiar mocy, który będzie kręcić siłę naciskania moich nóg tylko na pedały. <laughs> I umawiamy się, że jadę tylko na pierwszym biegu i mam wspomagania siedemdziesiąt watów. Dobrze policzyłem? No szybciej!
Robię co mogę.
Tutaj jest strasznie dużo takich rowerów. Bardzo dużo osób na tym jeździ, a w wypożyczalniach tłumy.
Patryk, go, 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 go! Nie daj się dogonić!
Dajesz mi, dajesz mi przewagę?
Siema. Patryk, jak to się odpalało z powrotem?
Nie da się.
Patryk? Patryk, mi się bateria rozładowała. Ja myślałem, że to jest podjazd dwa procent, a to jest dwa procent baterii. Nie mam wspomagania, kolana mi skrzypią i jeszcze dodatkowe osiem kilo masy. Ostatnie sto dziesięć metrów, Patryk, dawaj!
Kiedyś zwykły analogowy rower tyle ważył, nie? I, i było, o, lekki, lekki.
No podnieś.
No piętnaście kilo, no to zwykły rower waży tak naprawdę.
No. Jak może wyglądać auto po pięćdziesięciu tysiącach kilometrów przebiegów w wypożyczalni? E, jak po dwustu tysiącach.
Jedziemy na owoce z morza. Jak, jaka jest y, puenta tych elektryków tej dzisiejszej jazdy?
Taka, że ja przejechałem wszystko na dwustu siedemdziesięciu sześciu watach przy wadze sześćdziesięciu pięciu kilogramów, co daje nam cztery przecinek dwadzieścia cztery wata na kilogram.
A ja zrobiłem to dwa przecinek osiem wata na kilogram. Ja jestem dziesięć kilogramów od ciebie cięższy, plus mam rower cięższy o siedem kilo.
Jeszcze przy okazji się pochwalę, bo pobiłem swój rekord ośmiominutowy na dwieście osiemdziesiąt watów i pięciominutowy na dwieście dziewięćdziesiąt siedem.
No. Ile jeździsz na rowerze?
pięć lat. W tym, w tym dwa lata na gravelu.
Wszystko Zwift? W cholerę tego tutaj jeździ, tych elektryków.
W cholerę, jak to mówią.
Nikt. W cholerę. To są osoby po prostu, które są na tym rowerze po to, żeby jechać, a nie po to, żeby bić rekordy. I jest to na tyle powszechne, że nikt tutaj tego w ogóle nie komentuje, nikt na to nie zwraca uwagi, e, prosto sobie zamacha, e, chociaż on wie o, o, o tym, że, że to jest elektryk, nie? E, a w Polsce to z kolei jest tak, że okej, to skoro jesteśmy subkulturą kolarzy, to jeszcze postanówmy się podzielić, nie? W sensie mi nie było wstyd na przykład dzisiaj, nie? Że sobie jeździłem na elektryku, albo...
No, mi było trochę wstyd za ciebie. Zwłaszcza jak spotykaliśmy twoich widzów.
Po prostu chciałem sprawdzić, jak to jest, że jak ktoś mnie kiedyś zapyta, to będę wiedzieć, co odpowiedzieć, nie?
No i co odpowiesz?
A odpowiem, że to jest super rower i jak będę tutaj następnym razem z mamą, to jej zaproponuję, żebyśmy coś takiego wypożyczyli sobie. Jeden dzień sto osiemdziesiąt złotych, ale to jest najdroższa opcja, bo im, na im dłużej, tym taniej. I ja wiem, że moja mama da radę razem ze mną zrobić sobie trasę siedemdziesiąt kilometrów i ona da, yy, da radę jechać razem ze mną, nie? I to są właśnie maszyny, które tutaj są głównie po to. Przyjeżdża dziewczyna z chłopem, chłop jest wjeżdżony, ona trochę mniej, albo przyjeżdżają sobie niemieccy emeryci i oni sobie ogarniają takie rowerki, nie? I sobie zwiedzają góry i dla nich nie jest wysokim, progi, wysokim progiem wejścia ilość przewyższeń, które znajdują się tutaj. Normalnie w waflach jest pięćset kalorii, te są bez cukru i w nich jest czterysta trzydzieści jeden kalorii.
Tylko nie wiem, czy taką ilość e, słodzika można przyjmować. Znaczy oczywiście moim zdaniem akurat lepszy słodzik niż e, zwykły cukier. E, ile osób umiera rocznie od nadmiaru cukru, a ile od nadmiaru słodzików. <clears throat> A tak naprawdę chodzi o to, że nie ma badań, które jednoznacznie nau- w naukowy sposób potwierdziłyby, że e, któryś ze słodzików na przykład ma właściwości kancerogenne w sposób jednoznaczny. Jeszcze się nie udało tego udowodnić. Jeżdżę tylko i wyłącznie dla tych wafli. Taki typowy zapychacz, żeby wieczorem przed snem nie jeść więcej słodyczy.
Dobra, znajdźmy tutaj Leszka jakiegoś nadganiającego mnie. O, niech będzie taki. To jest Leszek, nie?
Tak. A to jest weekendowe szkolenie z Final Cuta po e, piętnastu latach pracy dowiaduję się nowych rzeczy.
Hebrajski. Dobra, i tu Leszek do nas jedzie. Robi jak dobrze, to ja na przykład na kask myślę, że to powinno przejść ogólnie. No.
Ale to dobrze wygląda, ona się tak chwieje, ale to tak wygląda, jakby to miało być tak celowo.
No. I teraz wiemy, że to ten kretyn jedzie sto dwanaście watów teraz, a ja, umie a ja umieram.
Sam jesteś kretyn.
O.
To są twoje waty? Tak, to są moje waty.
No.
Ja pierdzielę, jak ten czas leci. Już jest środa. O co tutaj chodzi? W Polsce dopiero jest poniedziałek. Masz po dowodzie rejestracyjnym niesprawny pojazd z wyciekami. Ale ładne to P M C. To jest taki rower typowo skonfigurowany pod góry i pod wypożyczalnię. Podstawowe koła, sto pięć, ale na D I dwa, która w porównaniu z tym, co było podczas premiery pierwszego D I dwa, to jest w ogóle przepaść. Ta grupa osprzętu kosztuje tyle, co mechanika pięć lat temu. Rama karbonowa, reszta aluminiowa. Nie, sztyca jest jeszcze karbonowa. Koła podstawowe, ale ma wiki systemowe. Super się na tym jeździ. Tyle, że jest to mniej komfortowe na pewno niż jakaś konstrukcja aero na kołach o wyższym stożku. Trzęsie na tej, na tej maszynie po prostu strasznie. Plus
No i jaka jest największa wada tego roweru?
jaka jest największa wada?
Siodełko.
A, siodełko, no. Fizik Antares. osiemdziesiąt kilometrów, z czego trzydzieści pod górkę non-stop. Dzisiaj wszystkie podjazdy w dolnym chwycie robię, bo się tak ponaciągałem. Miałem za wysoko siodełko przez pierwszy dzień i teraz trochę tego żałuję, a właściwie mój Achilles. Jedziemy na Guadalest. To jest pierwszy dzień z krótkim rękawkiem. siedemnaście, osiemnaście stopni, odczuwalne dwadzieścia trzy, czyli taka druga połowa kwietnia w Polsce. Guadalest od tej lepszej strony.
Dokładnie co do metra, osiemdziesiąt kilometrów.
Mm.
Prawie cztery godziny.
A ja straciłem sześćset metrów, jak ten Garmin się wyłączył, bo mam siedemdziesiąt dziewięć i cztery.
Dobra, z Garmina się już nie będę śmiał, bo Wahoo dzisiaj pokazało, że jest bardzo podobny, coraz bardziej podobny do Garmina i jego filozofii działania. E, nie działania, przepraszam, pa! Czemu ja mam zawsze takiego pecha do sprzętu? Nie wiem, co źle robię, ale Garmin się rzadziej wyłącza w trakcie aktywności.
Mój się jeszcze ani razu nie wyłączył. Podczas tego wyjazdu.
osiem kilometrów pod górkę, średnio osiem procent. Zaczyna się niewinnie.
Czterech.
Od czterech. Nie wiem, ale jakoś na elektryku, kurde.
Lepiej tu jechało.
No.
Trzeba było dzisiaj wziąć też elektrykę.
sto osiemdziesiąt złotych doba. Nie. Ale dobitka. Jak sobie mówię, że za gorąco w głowie, to sobie od razu teraz myślę o Krakowie. Tam nie ma tego problemu. To tu wygląda abstrakcyjnie przy dwudziestu dwóch stopniach. Bałwanki. Trzeci reset. Ale tak na serio to nie jest problem, po prostu to sprzedam. Poprzednie Wahoo jeszcze mam.
No wiadomo, niech się komuś innemu resetuje.
Niech się komuś innemu resetuje. No coś koło stówki, mamy tysiąc sześćset metrów przewyższenia i to już czuć podczas piątego dnia jazdy. Ale o to chodziło.
Nie zobaczymy?
siedemdziesiąt dwie godziny regeneracji.
Nie, nie zobaczymy. Podsumowanie tu jest dziewięćdziesiąt dziewięć i dwa.
Zapisałeś jazdę ze stanem dziewięćdziesiąt dziewięć i dwa. Ty to masz psychikę.
Dziękuję, dziękuję. Staram się jak mogę.
Ale się namarudziłeś dzisiaj?
No nie wiem, kto to marudził, to nie będę palcem pokazywać tym.
Ja nie marudziłem na jazdę, ja marudziłem na urządzenia, które psują jazdę.
No, wychodzi na to samo, atmosfera jest tak czy inaczej beznadziejna.
Resety trochę metrów ucięły. Całe szczęście, że to nie były zawody albo jakieś tam segmenty. Koniec jazdy na dziś.
I chyba koniec tego odcinka. Ale zobaczymy się za tydzień, gdzie pokażę wszystkie szczegóły testu roweru elektrycznego w stosunku do klasycznej szosy.
You have my heart and my soul. Love me till the stars go. You are my love here to hold. Now girl, just take it. My heart can't break it. A story has to be told.
O, o, o!